W Warszawie bardzo niewiele jest miejsc, które z jednej strony zapewniają cichą zabudowę jednorodzinną, a z drugiej doskonałą komunikację z centrum. Jedną z tych lokalizacji jest warszawska Sadyba. Jednak mimo że ofert sprzedaży jest bardzo niewiele, to osób, które uznają je za atrakcyjne, zdecydowanie nie brakuje. Znajdujemy się przy ulicy Orężnej. Blisko skrzyżowania ulicy Powsińskiej oraz Świętego Bonifacego, 5 minut spacerem od Sadyby Bestmol, 10 minut spacerem od Jeziora Czerniakowskiego, 17 minut autem od ścisłego centrum miasta, blisko wszelkich punktów usługowych i prestiżowych placówek edukacyjnych. Sam dom mieści się na działce o powierzchni 201 m2, a licząc bez piwnicy ma powierzchnię użytkową 96,1 m2. Ta powierzchnia, dzięki temu, że ściany wewnątrzlokalowe w zdecydowanej większości nie mają funkcji konstrukcyjnych, daje duże możliwości aranżacji. A to sprawia, że po wyremontowaniu dom może stanowić alternatywę również dla zakupu mieszkania w apartamentowcu. Dodatkowymi możliwościami są te wynikające z planu zagospodarowania, który przewiduje również podwyższenie zabudowy. Obecny rozkład bardzo dobrze wykorzystuje możliwości powierzchniowe. Na poziomie -1 znajdziemy garaż o powierzchni 28 m2 z miejscem na dwa auta, co w tej lokalizacji stanowić będzie dużą zaletę. Pomieszczenia gospodarcze wielkości 12 i 9 m2, z których jedno pełni funkcję pralni i kotłowni, dodatkowy 5-metrowy schodek pod schodami. Wejście do domu znajduje się na podwyższonym parterze, a wewnątrz kuchnia, toaleta, salon o powierzchni 21 m2 oraz ustawny hol o wielkości 15 m2. Te dwa pomieszczenia razem po usunięciu ścianek działowych mogą stworzyć jasną i przyjemną przestrzeń. Na piętrze oprócz korytarza i łazienki znajdziemy 4 sypialnie o powierzchniach od niecałych 9 m2 do 12 m2. Tę przestrzeń również można przearanżować według własnego uznania. Mógłbym wymienić jeszcze więcej zalet tej nieruchomości, ale myślę, że najważniejsze cechy już zostały przez Ciebie zauważone. Podsumowując, do sprzedania mamy dom w bardzo pożądanej lokalizacji, do remontu, ale dający bardzo duże możliwości dostosowania go do swoich potrzeb. Co teraz? Jeżeli zakup tego domu jest interesującą możliwością dla Ciebie, masz więcej pytań, a może chcesz sprzedać swoją nieruchomość, zadzwoń do mnie lub zostaw kontakt w formularzu.